Zapewne nieraz odwiedzaliśmy księgarnie, biblioteki. Niejeden z nas ma w swoim domu, w swoim mieszkaniu, czy nawet w pokoju mniejszą lub większą biblioteczkę, bardziej zasobną, czy też posiada te książki, które są dla niego wartościowe i cenne. I teraz zaglądając do księgarni zapewne spotykaliśmy czasami takie dziwne książki, wydane troszeczkę nietypowo. A mianowicie na jednej stronie takiej księgi był tekst w języku oryginalnym, na przykład w języku greckim czy po łacinie. Tak często wydaje się dzieła znanych filozofów, jak chociażby świętego Tomasza z Akwinu. A na drugiej stronie można było przeczytać ten tekst w języku, który jest dla nas zrozumiały. Dla osób, które chociaż troszeczkę znają tekst oryginalny, była możliwość, aby mogły porównać i tłumaczenie, i tekst oryginalny. I wtedy, kiedy człowiek widzi, że tłumaczenie jest wiernym lub jak najwierniejszym oddaniem właśnie tej myśli, którą zawiera tekst oryginalny, wtedy mówimy, że taka książka jest dobra. Czy nie jest tak samo z naszym życiem? Mamy tutaj taką księgę, właśnie wydaną w taki sposób. Księgę Pisma Świętego, ponieważ tego typu wydania bardzo często znajdujemy właśnie w przypadku Biblii czy Pisma Świętego. Na jednej stronie mamy tekst oryginalny, a więc po grecku. Natomiast na przeciwległej stronie znajduje się tłumaczenie. W tym wypadku jest to tłumaczenie na język hiszpański. I ktoś, kto zna troszeczkę język grecki, jednocześnie może przeczytać później tłumaczenie. Dzięki temu może coś lepiej zrozumieć, pełniej odczytać. Można powiedzieć, ten zamysł Ducha Świętego zawarty właśnie w tekście oryginalnym. I podobnie jest w życiu człowieka, z życiem każdego z nas, które można porównać właśnie do takiej księgi, z jedną małą różnicą. A mianowicie księga naszego życia jest już zapisana po tej jednej stronie, w tym języku oryginalnym. To jest zapis Pana Boga, zapis tego projektu Bożego, tego Bożego zamysłu na nasze życie. A teraz po przeciwległej stronie mamy jeszcze puste, niezapisane kartki.
które to my właśnie zapisujemy każdego dnia. I wtedy można by powiedzieć, że każdy dzień to jest tak jak ta jedna strona, którą zapisujemy. I tutaj to, co jest bardzo istotne, aby to, co my zapisujemy, było jak najwierniejszym oddaniem tej myśli, tego zamysłu Bożego. Bo wtedy, jeżeli ktoś weźmie taką księgę do ręki i odczyta ją, wtedy powie, że nasze życie było dobre, że nasze życie było prawdziwe, zgodne z oryginałem. Myślę, że w taki sposób można określić życie ludzi świętych, nie tylko tych znanych, najbardziej sławnych, ale też i często tych ludzi, których spotykamy każdego dnia. Ludzi, którzy żyją Bogiem, ludzi, którzy idą przez życie, zapisując strona po stronie każdego dnia swoje życie modlitwą, uczynkami miłosierdzia. Zapisują zgodnie z tym Bożym zamysłem. Ale tutaj pojawia się pewna trudność. No właśnie. Ponieważ ten język oryginalny, ten zamysł Pana Boga tak naprawdę dla nas ludzi jest bardzo trudny, a nawet niemożliwy do odczytania. Potrzebujemy więc tłumacza. I tutaj właśnie jest ta potrzeba tej pielgrzymki do intymności duchowej, ponieważ Pan Bóg, można by powiedzieć, cały czas, bez ustanku, dzień w dzień, odczytuje nam właśnie ten swój zamysł, ten projekt na życie każdego z nas, ten najlepszy plan na nasze życie. Dlatego trzeba odzyskać tę sferę życia duchowego. Trzeba wybrać się na tę pielgrzymkę do intymności duchowej, tak aby niejako usłyszeć, jak Pan Bóg odczytuje nam, jak Pan Bóg wypowiada nas każdego dnia. Bo dopiero wtedy, tak prawdę powiedziawszy, gdy nauczymy się słuchać, wsłuchiwać właśnie w to, co Pan Bóg ma nam do powiedzenia o nas samych, o naszym życiu, wtedy jednocześnie będziemy zdolni do tego, aby zapisywać właśnie te puste strony, tak jak tutaj są już zapisane, tekstem naszego życia, który jest wiernym odzwierciedleniem tego Bożego zamysłu, tego Bożego planu. Ponieważ człowiek sam, jeśli chciałby zapisywać swoje życie, co dziś jest dosyć modne, a ja sobie sam zaplanuję, ja sobie sam zadecyduję, co będę robił. Ale wyobraźmy sobie, że mamy taką księgę.
Oryginał na jednej stronie zapisany, piękny, prawdziwy, a po drugiej stronie byle jakie bazgroły. Wypisywanie, co się komu podoba, co się komu wydaje. Myślę, że takiej księgi tak naprawdę nikt by nie chciał nawet czytać. Dlatego to, co jest ważne, że tym, który jest niejako tym tłumaczem, tym, który podpowiada nam, jaki jest ten Boży projekt, jest właśnie sam Bóg. Dlatego jest taka potrzeba i warto wsłuchiwać się, nauczyć się słuchać Pana Boga, tak aby później ta księga naszego życia była rzeczywiście piękną i wartościową księgą, do której inni również będą chcieli sięgnąć, aby zaczerpnąć mądrość, aby dowiedzieć się, jak wielka była miłość i miłosierdzie Boga wobec nas, aby dowiedzieć się, że jednak warto realizować ten Boży zamysł. I teraz pojawia się kolejna trudność, bo wiemy, że jako ludzie nie mamy tej doskonałej zdolności usłyszenia czy odczytania tego, co Pan Bóg do nas mówi. Nie jest to takie łatwe. A nawet wtedy, kiedy człowiek usłyszy już to, co jest od Pana Boga, to w swojej niedoskonałości, w swojej ograniczoności, no powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze tego posłucha. I co się wtedy dzieje? Wtedy na tej przeciwległej stronie pojawiają się różnego rodzaju błędy, niedokładności, nieścisłości, różnego rodzaju fantazje, troszkę takie właśnie te nasze bazgroły, które bardzo często też zdarza się, że człowiek pisze nie tylko pod wpływem własnych jakichś chęci czy niechęci, ale to, co jest ważne, ponieważ człowiek zawsze kogoś słucha, to nie jest tak, że rzeczywiście decydujemy my sami to, co robimy, to, co my chcemy. Zawsze i tak kogoś słuchamy. I wtedy, kiedy nie posłuchamy Pana Boga, tylko byle jakich podpowiedzi, nawet jeżeli chodzi o ludzi tak zwanych życzliwych, <clears throat> tutaj trzeba pamiętać, że czasami pojawiają się takie zazdrości. Mnie się coś nie udało, to dlaczego innym ma się udać? Jeżeli ja gdzieś popełniam błąd, no to inny też niech popełni ten sam błąd, no to wtedy wydaje się, że będzie to zaaprobowane. Nie. Jeżeli nawet 100 osób popełni ten sam błąd ortograficzny, mówiąc o tekście, to będzie to błąd ortograficzny. Dlatego warto pamiętać o tym, że człowiek i tak kogoś słucha. I właśnie wtedy, kiedy nie do końca tak posłucha Pana Boga, albo nie dosłyszy, albo wręcz zatka sobie uszy na to, co Pan Bóg mówi, a z chęcią będzie słuchał wszystkiego innego, wtedy na tej stronie zaczną pojawiać się po prostu zwykłe bazgroły.
I wtedy ta strona będzie zapisana, ale nie będzie miała nic wspólnego z tekstem oryginalnym. I teraz zdarza się, że człowiek zdaje sobie sprawę, Boże drogi, chyba zbyt dużo tego tekstu było zapisane nie po Bożemu, nie zgodnie z Bożymi myślami. No i co teraz zrobić? Jeżeli człowiek sam chciałby nanosić poprawki, to wiem, jak to będzie wyglądać. Będzie mógł tylko skreślać, poprawiać, pisać jedno na drugim. No i taki tekst raczej nie przedstawiałby zbyt wielkiej wartości, ponieważ byłoby tam nie tylko dużo błędów, ale też poprawka na poprawce. I nie byłoby pewności, czy poprawimy tak, jak się należy. I dlatego sztuką jest właśnie, żeby o korektę, o poprawianie tego, co poprzez grzech, niedoskonałości, zaniedbania, tego, co napisaliśmy źle, żeby o to poprosić samego Pana Boga, aby miłosierdziem swoim wymazał to, co jest błędem, to, co jest niezgodne z oryginałem i tam naniósł swoją miłością właśnie te myśli, właśnie to, co jest wiernym odzwierciedleniem tego Jego zamysłu, tego Bożego zamysłu, zgodnego z oryginałem. Pan Bóg, tylko Pan Bóg to potrafi zrobić tak naprawdę, ponieważ do tej poprawki życiowej potrzeba jest Bożego miłosierdzia. Człowiek sam nie jest w stanie tego zrobić. I dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy wtedy, kiedy zdamy sobie sprawę, że coś tam było nie tak, żebyśmy wtedy jako ludzie poprosili z pokorą Boga: Panie Boże, dokonaj korekty, popraw, zobacz, jak ten mój tekst wygląda, jak to moje życie wygląda, co tam trzeba zmienić. I zmieniaj. Zmieniaj, ponieważ tylko Ty potrafisz tak zrobić, żeby to nasze życie było oczyszczone z tego, co nie jest od Boga, z tego, co nie jest wierne, z oryginałem. Jest jeszcze jedna mała rzecz, o której warto pamiętać. Zapewne zauważymy, że pod tymi tekstami są z reguły zapisane takim drobnym drukiem to, co możemy nazwać interpretacje, wyjaśnienia. To już jest właśnie pomoc do tego, abyśmy zrozumieli, jaki zamysł jest Pana Boga. I można by powiedzieć, że te teksty, które są, te wyjaśnienia, te odnośniki nieraz, to są takie odnośniki do życia świętych. To są odnośniki do nauczania Kościoła, który właśnie tłumaczy, często na język współczesny, zrozumiały właśnie ten Boży zamysł. I dlatego warto, pisząc nasze życie, pisząc ten nasz tekst, korzystać właśnie z tych wyjaśnień, z tych odnośników, dzięki którym będziemy umieli zapisać ten tekst naszego życia, tak aby był jak najwierniejszym odzwierciedleniem tego Bożego zamysłu. A wtedy taka księga będzie księgą wartościową, tak jak ta księga Nowego Testamentu. Tu jest akurat wydanie greko-hiszpańskie. Będzie księgą wartościową i każdy, kto sięgnie po tę księgę, na którąkolwiek stronę by otworzył, będzie mógł odczytać coś pięknego, coś prawdziwego. Wtedy życie człowieka stanie się taką prawdziwą historią jego życia, opowiedzianą przez samego Pana Boga.